Kacper Błoński, dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie.
Podobno ja gdzieś tutaj nie widziałem ciebie ostatnio, gdzieś mijaliśmy się chyba wcześniej dużo i tak pytałem właśnie Polaka, czy trenujesz? Jak wygląda w tej chwili sprawa z treningami?
Ja trenuję praktycznie cały czas. Wcześniej nie, nie trenowałem tak ściśle jak teraz, bo teraz już się zbliża powoli walka, więc i dieta, i treningi dzień w dzień, ale trenuję już myślę, że spokojnie miesiąc lub dwa miesiące jestem w treningu. Wiadomo, były też jakieś wyjazdy, wakacje i tak dalej, ale cały czas staram się ruszać, więc czuję się w dobrej formie. No najlepiej, najlepszej jaka była dotychczas.
Porozmawiam z trenerem, zapytam, ale widzę, że już są otarcia przynajmniej na twarzy, tak?
Leciutkie są, no zawsze musi to być. Jak wczoraj mieliśmy też sparingi, przyjechali też chłopaki z Krakowa, właśnie też miałem z jednym walczyć kiedyś i wczoraj na sparingach się tam zmierzyliśmy. No dzieje się, dzieje się.
Ale z tego świata freak fightowego?
Tak, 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 tak. Trąba, trąba. Co miałem ten, co miałem z nim walczyć na tą pierwszą walkę.
A, trąba, a proszę.
Szkoda, że to nie wyszło, bo teraz już widzę, że mamy dość sporą przepaść jakby czasu, stażu treningowego, więc, więc już...
Musi nadrabiać?
Yy, musi poćwiczyć, wrócić do formy. Nie będę mówił, że, że bo on też ćwiczy dość długo, ale, ale no byłbym w stanie go zajechać po prostu.
Rozumiem, a jak w ogóle w tej chwili plan treningowy twój wygląda? Dwunasta gala, trzynasta, jak to będzie wyglądało?
Gala będzie dwunasta. Marcin e, Dubiel na poprzedniej gali mnie wyzwał w oktagonie na rewanż i ten rewanż ma się odbyć w tym roku. Chociaż już słyszałem, że już coś mu nie pasuje, już by chciał przekładać to, e, to na galę później, czy, czy coś w tym stylu. Już jakieś...
Ale on się chyba z kontuzjami też borykał. Z dłoni przynajmniej pamiętam, że z ręką miał problem, tak?
No ja mi się wydaje, że każdy ma kontuzję, co, co w M M A ćwiczy. E, przecież do walki wyszedł poprzedniej, więc, więc myślę, że ta kontuzja już, skoro walczył, no to, to nie ma kontuzji.
Na Instagramie miał kontuzję, bo wrzucał taki materiał.
No, no bo skoro, skoro wyszedł do walki i miał kontuzję przed tamtą walką i wyszedł do walki, to znaczy, że ta ręka jest już sprawna i można ćwiczyć, nie? Więc y, to nie wiem jak z kontuzjami. Ja też miałem nogę cały czas po sylwku e, zbitą, bo, bo ja trafiłem sylwka wtedy w piszczel i zepsułem sobie strasznie kostki, nawet mi nie było widać i przez długi...
Oto Sylwek będzie ucieszony, bo może tego nie wiedzieć.
Może tego nie wiedział i przez długi czas mi ta noga przeszkadzała. E, teraz już jest wszystko git, więc, y, więc trzymam się jakoś. Coś, coś zgubiłem, jakieś coś jeszcze chyba pytałeś.
Nie, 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 nie. Zapytam cię o Marcina Dubiela. To tak, ten konflikt nadal tam się tli, jest jeszcze coś, czy... Bo gdzieś tam chyba się spotykaliście w międzyczasie, gdzieś widzieliście się, tak?
Nie, już emocje są e, zupełnie inne, już to się moim zdaniem rozwikłało wszystko. To, że tam e, Domyślam się, że on za mną nie przepada, ja za nim nie przepadam i, i tak po prostu pozostanie, ale ja też to mówiłem mu już, już dawno za te słowa, które rzucił w moją stronę i, i na temat mojej dziewczyny, więc stwierdziłem, że nigdy, ale e, nie wrócimy do jakichś koleżeńskich relacji, ale też nie ma co zachowywać się jak dziecko, omijać się, czy nie podać ręki, kiedy przychodzi do mnie i wyciąga rękę, to nie będę jak dzieciak się odwracał na pięcie i mówił, że, że nie będę ci podawał dłoni, tak? Więc y, trochę jest luźniej. Ta pierwsza walka była taka, myślę, właśnie na, na dużej presji, na, na dużych emocjach. Ta myślę, że będzie dużo luźniejsza, chociaż nie wiadomo co pokażę, bo my elektryzujemy na siebie, jak się spotykamy, więc, więc może coś z tego wyniknie jeszcze.
Teraz na High League'u byłeś bardziej Team Lexy czy Team Natsu? Jak to w ogóle wyglądało z twojej perspektywy? Bo obie dziewczyny ćwiczą tutaj, tam gdzie wy między innymi.
E, oczywiście miałem z Aleksji, bo znamy się długo, mieszkaliśmy razem. E, koleg- Pierwszy Team X, kolegujemy się.
Pierwszy Team X, tak?
Natsu nie znam, ale jak tutaj się mijaliśmy, też mówiłem jej cześć, widziałem jak ćwiczyła, więc to też nie ma jakiejś złej krwi pomiędzy nami. E, no i trenerzy też, e, tym bardziej byłem z Aleksji. Bardzo ciekawą walkę dziewczyny dały, myślę, że obie nie mają czego się wstydzić i, i bardzo fajnie się zaprezentowały. Nawet lepiej niż niektórzy chłopcy na tej gali, więc, więc yy, no ta walka trzech na przykład, że we dwóch... Yy, nie, było e- emocjonujące.
Ale to było ciekawe, no bo jednak...
Ja naprawdę miałem strasznie dużo emocji, jak oglądałem tę walkę, tylko...
No właśnie, bo one budziły emo- emocje tutaj, odrywa facet z tyłu, ej, nie rób tak albo coś tam.
Dokładnie. Tu jednego albo wali swojego, nie? To, to było emocjonujące, tylko trochę, trochę, bo wiadomo, że dwóch będzie musiało pójść na jednego, bo nie było innej opcji, więc za to bym ich tak jakby nie, nie hańbił, tych chłopaków, bo też się na, na nich wylał jakiś hejt, tylko bardziej z, y, śmieszne dla mnie było to, że we dwójkę nie potrafili skończyć jednego, bo to, to już jest, to już jest wyczyn, żeby w dwóch gości nie pokonać jednego kolesia, szczególnie jak jeden trzyma, wystarczy zadawać ciosy, ale tam było tylko takie... Więc się nie dziwię, że ten Kosakowski tam wytrzymał, ale charakter też pokazał bardzo fajny, więc...
On był wygranym tak naprawdę tego pojedynku, ludzie go ocenili, chyba o to w tym świecie też chodzi, tak?
Tak, tak, tak. I chyba też y, tam Malik wyszedł i powiedział, że dostanie kolejną walkę, więc, więc y, idealnie, idealna sytuacja.
Tak.
Wszedł chyba tydzień przed walką, został okrzyknięty przez widownię wygranym i zdobył jeszcze kolejną walkę w high, więc y, potrójna wygrana dla niego.
Kacper, Kacper, zapytam cię tak, jak wszedłeś na halę i zobaczyłeś tyle ludzi, bo... E...
Ja nie byłem na High League'u, na tym, ja grałem...
A nie byłeś na High League'u, tak? A myślałem, że byłeś.
Nie, nie, nie. Ja, Adi, ja grałem koncerty i oglądałem na telefonie, więc, więc mi to też przerywało, bo jechałem między tymi jakimiś, to było w Podkarpackim, więc jeździłem po tych dróżkach, przerywało mi, wkurzałem się, ale oglądałem galę.
A to ja wiem, że <laughs> tak. A.
No, ja jestem zainteresowany strasznie tym światem freak fightowym, ogarniam mniej więcej wszystkie konflikty, wiem kto jest kim, tak jak ty, wiesz, ty, ty, ty.
Ja...
Ja zawsze mówię, że Tomek jest fenomenem, bo Że ty ogarniasz to wszystko, co się dzieje.
No, obserwuję trochę, zobaczyłem, no gdzieś tam, gdzieś tam patrzę, tak, z ciekawością nawet niektóre produkcje oglądam. Produkcje Wardęgi mi się bardzo na przykład podobają, tak? Ja już to zresztą wielokrotnie mówiłem i nie jest to absolutnie na wyrost, bo one są ciekawe, one wciągają widza i widz gdzieś tam siedzi i ogląda. No widziałem też twoje wyprawy w Meksyku i tak dalej, to też, też gdzieś żeśmy rozmawiali na ten temat.
Mhm. No dzieje się. No ten internet taki jak na, na początku też ciężko było innym widzom przejść do tego świata internetu, ale zauważyłem, że powoli się jakby przyzwyczajają i z, z takim mniejszym dystansem starają się na to spojrzeć. Wcześniej ludzie bardzo odgradzali tych youtuberów, a teraz y, znajdują kanały, które ich interesują i, i trochę się ten pogląd zmienia.
To zapytam cię tak, jeśli będziesz na jedenastej, na jedenastej gali, czy na dwunastej, jeśli na przykład by zdarzyłaby się sytuacja, że mógłbyś wskoczyć na jedenastą galę, byłoby to dla ciebie, zdążyłbyś w ogóle z treningami?
Mm, myślę, że nie byłbym w swojej szczytowej formie, ale, ale myślę, że dałbym radę zastąpić jakiegoś zawodnika. Czuję się już dość mocno, tak jak mówię, przetrenowałem prawie rok, przerw jakieś trzy cztery miesiące, więc około osiem miesięcy treningu już czuję się dużo pewniej niż, niż na pierwszej czy na drugiej walce. E, też na sparingach coraz lepiej to wychodzi, tlenowo jest coraz lepiej, plus właśnie o treningach rozmawialiśmy, dołożyłem teraz siłownię, więc też...
A ty robiłeś wcześniej, bo widziałem, że jeszcze po treningach dokładałeś jakieś, jakieś elementy siłowe.
Tak, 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 tylko to, to też nie było tak e, dobrze przygotowane, że tak powiem. Teraz mam, trenuję z miejskim drwalem, co, co walczył właśnie z Ambro.
O! Nie, no pamiętam, oczywiście.
E,
Świetny, świetny judoka.
tak, dokładnie, więc dokładnie, więc y, chodzę teraz y, do niego na, na treningi personalne i, i naprawdę bardzo dużo mi to daje.
Jak na, na świat freak fightowy.
Odbudowuje mi takie mięśnie, które nigdy w życiu u mnie nie były używane, więc czuję, że ta siła rośnie. Anzor mówi, że ciosy silniejsze, w parterze też się lepiej y, czuję, więc y, same plusy.
Bieganie jeszcze dokładasz, czy nie?
Bieganie mamy dołożyć, właśnie teraz mówił Piotrek o tym, że, żebyśmy dołożyli bieganie, ale ja kondycyjnie też nie, nie jestem najgorszy, więc yy, zawsze jakoś mi to wychodziło.
Jeśli zdarzy się sytuacja, że będzie to gala z publicznością, bo nie wiemy, jak, jakie są rokowania, powiedzmy teraz, tak, przynajmniej na tym etapie, będziesz zadowolony z tego, że będzie już publiczność?
Mhm. Fajnie by było właśnie zawalczyć w końcu z ludźmi, bo to też na pewno doda jakichś innych emocji, doda tego te skandowanie przez ludzi, czy, czy nie wiem, czy jak dostajesz i słyszysz, jak ludzie krzyczą, czy jak ty uderzasz i słyszysz, jak ludzie krzyczą, myślę, że to rozpala jeszcze bardziej. Ostatnio też chyba słuchałem wywiad Mameda Chalidowa i on mówił, że właśnie po to też ludzie walczą, że jak, jak walczysz w takim studyjnym, w studio, to, to nie ma aż takich, czujesz się bardziej jak na sparingu niż jak na walce, a, a ja chciałbym właśnie zawalczyć w końcu w jakiejś arenie, usłyszeć ten krzyk ludzi, niech krew się buzuje i, i niech zaczyna się prawdziwe koloseum.
To tak, w takim razie życzę ci owocnych treningów, żeby nie było żadnej kontuzji. Cieszę się, że cię spotkałem dzisiaj przypadkowo też, to, to też fakt, ale e, mówię, no jeśli masz, masz być i walczyć przy, gdzieś, to przy, po prostu przy publiczności.
Mm.
No i co, czekam na ogłoszenie twojego rywala.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Tomku, jak zwykle milutko.
Kacper Błoński, dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.